Cześć. A dzisiaj wracamy sobie do wkładki W C L dziewięć tysięcy, tego elektromechanicznego zamka z alarmem i z możliwością tutaj kodowania kluczy, no takie kodowanie elektronicznie kluczy bez pomocy ślusarza. To jest dość ciekawe, pewnie w parę zamków z takim samym kształtem wycięcia na, na piny pewnie można by zaprogramować sobie kluczem master i zrobić taki system master key. Tutaj wracamy z dwóch powodów. Pierwsze, pikujemy, spróbujemy go dzisiaj zaatakować przynajmniej wytrychem. I jeszcze tutaj w instrukcji czytałem, że pamiętacie, u mnie, u mnie było tak, że jak te baterie wyjmowałem, to generalnie ten mechanizm też przestawał działać, jakby ta elektronika nie spinała go jakoś awaryjnie, w sensie elektronika nie spinała. W momencie odcięcia jakiegoś takiego nagłego prądu, no, zabierak nie reagował, można było kręcić kluczem, a zabierak się nie obracał. Tu jest napisane, że w momencie, gdy mamy niski poziom baterii, najpierw nas ostrzega, a później, gdy baterie się rozładują, to, to wtedy będzie działać to mechanicznie. Jest to prawda taka informacja, też, jest też informacja o alarmie i pod tą stroną jest informacja, że niektóre modele tego nie mają, że trzeba by to, to jakby w, nie jest, nie ma nie w standardzie yy, i niektóre tego na zamówienie są. Nie wiem tylko, czy chodzi o tą funkcję, czy o alarm. Dobra. Hmm. Mniejsza z tym. Podejrzewam, że, że producent tak to, tak to rozwiązał, w sensie tak to rozwiązał, że jeżeli spada napięcie, to nie myślałem przez, przez jakiś czas, że to może jakaś cewka trzyma to, jak, jak ją odepniemy i napięcie, to się to zbiera, nie wiem. Wszystko wskazuje na to, o ten klucz działa, że, a ten tak samo wycięty nie, że jak napięcie po prostu robi się bardzo słabe, to mechanizm ustawia się na pracę tylko i wyłącznie mechaniczną i wtedy tym kluczem się kręcę, ale zabierak się nie obraca. Bez, bez, jak te baterie osłabną, to prawdopodobnie on, on powinien, jeżeli tam wszystko tak jest w instrukcji, działa i ta wkładka ma tą opcję, no chyba ma pewnie w standardzie. No, o tym zapomniałem, że te wkładki mają alarmy, próby nieautoryzowanego otworzenia. Dobra. A jak ja te baterie wyjmuję tak dynamicznie, zresztą pokażę może na szybko, żeby nie było, to wtedy tutaj się nic nie zdąży ustawić, nic się nie ustawi i żaden klucz z kluczy nie działa. Już wam to może zademonstruję. Kręcam te trzy śrubki małe. Już nie będę ich wszystkich wkręcał. Gdzie? Dobra. O, jeszcze tu jedna. Trzy. O nie, dobra jest. Rozpięliśmy cały układ. No i teraz klucz master, który normalnie powinien pięknie gadać. On się kręci, ale zabierak nie działa. Zabierak jest zestawiony elektronicznie. Jakaś elektronika tam patrzy i, i, i jakiś tam silniczek się odpala, cokolwiek innego i nam, i nam ten zabierak uruchamia. Dobra.
A tymczasem y, przy powolnym, być może przy spadku napięcia do jakiegoś poziomu, po prostu się to rozłącza. O, ale mi się, kurde, silne te sprężynki są w tych bateriach. Nie wiem, coś mi, kurde, już mi łapy bolą, a jeszcze pikowanie czeka. Skręcę to całe, żeby nie pogubić tych śrubek. Spróbuję celowo to robię z, z bateriami. Zobaczyć, czy alarm się włączy, jak będę pikował. Podejrzewam, że podejrzewam, że efekt pikowania będzie taki jak z tym kluczem, czyli... Czekajcie, tu. O, czyli że kręcę sobie nim, ale zabierak nie działa. Wyjmę go, bo zaraz się alarm wzbudzi. Ale może coś tam się da wcisnąć, włożyć. Dobra, zobaczymy. O ile się uda w ogóle spikować. Zamek jest y, ciasno zrobiony. Wejście na klucz przemyślany. To nie jest prosta sprawa do pikowania i ciężki trochę. Więc postaram się tutaj może oprzeć w łapie. Ale może ktoś z producentów też ogląda, to by powiedział na temat, no, wypowiedziałby się może na temat mm, tego, no wiecie czego, no. Tych baterii i baterii i, mm, i tego, jak się rozładowuje, bo jak działa ten mechanizm, czy jest w każdej wkładce, czy też nie w każdej wkładce ten elektroniczny, o, wkładka spikowana, ten elektroniczny element, który tutaj zestawia nam zabierak razem z, z tym cylindrem, czy on po prostu jak spadł, słabną baterię, to on, no jak to się mówi, to on przestaje, to on, to on zaczyna gadać, czy, czy to jest opcja, którą trzeba tam dokupić. Dobra. Spikowana wkładka, ale jest, dzieje się to, co podejrzewałem, że mi nie zamknął, czy jak kręcę. Zresztą to było do przewidzenia bardzo <laughs> łatwo, a zabierak nie chodzi. Spróbujmy coś tu poradzić. Położę tutaj, żeby porysować tę instrukcję. Może uda się wcisnąć coś, ale nie. O, a już się włącza alarm, tylko jest trochę stłumiony, bo spróbujmy jeszcze coś tu. Gdzie cały czas kombinuję, czy tutaj nie ma jakiegoś obejścia. No byłoby to trudne, żeby robić to przez złodzieja, ponieważ by pewnie się już dawno spłoszył. Super, bardzo fajna sprawa, bardzo.
Zobaczcie, zabierak się nie porusza, alarm się włącza co chwila. Dobra. Nie mam, nie mam tutaj, nie mam tutaj yy, punktu zaczepienia. Na, na ślepo to trzy cztery próby, no wszystko, wszystko tu wyje. Podejrzewam, to jest rozpięte jakoś, jakoś tam, coś tu się wsuwa, a z tej strony jest jakaś blaszka. No, pff, gdybam. Otwórzmy, zobaczymy. Spróbujmy przynajmniej. Drugie śrubki. Może mechanizmu sobie dzisiaj nie będziemy ruszać. No na pewno nie, bo zaraz bym to coś tu popsuł. Ale spróbujmy sobie to otworzyć, wypatroszyć. Biorę moją nową podkładkę. Coś tam dosyć sprawnie poszło to pikowanie. Mm. Niczym wiecie, niczym czasami u niektórych youtuberów. Wszystko tak pyk, pyk i już. To dzisiaj też mi tak poszło. Dobra. Nie paplam. Zajrzyjmy do pinów. O, tutaj już mi się zaraz alarm włączy. Tak jest. Nie mogę tego tak za głęboko wsadzić. Dobra. Spróbujmy to zdjąć tutaj ten pierścień zaciskowy. Już widzę, że pewnie będzie ciężko to zrobić. Ciekawe, czy nie będzie się alarm wzbudzał, jak będę tutaj grzebał. To w życiu. Co tu jest, co tu jest za... Co tu się porobiło? No jest, dobra. Nawet nie tak, nie tak ciężko. No. Żeby nie było, ja celowo baterii nie wyjmuję. <laughs> Zobaczymy. Może się uda zobaczyć. Dobra, no wychodź, wychodź. W Kill Billu był jakiś dobry tekst. Ale nieważne. A propos wychodź i tam był epitet. Dobra, zobaczmy, czy to już będzie. Jak zwykle musiałem, oczywiście musiałem. Dobra, wkładka. Jak żeśmy pinów nie pogubili od razu. To chyba tak. Wyciągam, ale czyżby ona nie chciała wyjść? Jakieś tam elementy ją trzymają. Elektromagiczne. Nie, tylko tu się kleszczy chyba. A, dobra. To te piny wyskoczą te dolne. Ale zostały w cylindrze. Weźmy sobie podkładeczkę. Superowską. I zajrzyjmy, z czym tutaj wojowaliśmy, jeśli chodzi o pikowanie, bo jeśli chodzi o otwarcie zamka, to jesteśmy w lesie i bardzo dobrze.
Fajnie, jest takie mocne. O, trochę jest, trochę jest smarze. Ja to szkoda mi tej mojej podkładki nowej utytłać, wiecie? No, wiem, że to materiał troszkę robi się dla koneserów powoli, ale że z uwagi na to, że to jest naprawdę czysta podkładka, to wezmę tą moją starą, bo tu jest trochę, trochę jakiegoś smaru w tym, nawet te piny nie chcą wyskoczyć same. Widzicie? Namazane. O. Tu jest jakiś taki, no, czy to jest takie, taki oto dziubeczek, jakiś przewodzik. O. Jest. Co tutaj gada, jak ja wciskam? Tu jest element, który ja próbuję docisnąć. Ale obstałem, że jak on nie jest zgrany z drugim elementem, który to już jest podany przez elektronikę i być może nie jest wciśnięty ten dziubek przy okazji, to to nie zagra. Czy ja tu będę, mimo tego, że tutaj kręcę i to wypchnę mocno, to, to niestety, a może istety, nic tu nie zrobię. Przejść chyba też nie mam szans za bardzo. Gdzieś bokiem, bo to jest wszystko tutaj zabezpieczone. Naprawdę fajnie pomyślana konstrukcja, jeśli chodzi o y, próbę obejścia. Dobra, y, sześć pinów. Jedźmy sobie od y, końca. Tutaj. To są te piny, które gadają. Wiesz co? To, to... Boże, Boże, człowieku. Ech, jak masz żyć? Zobaczmy sobie. Jak to tutaj. Może wiecie co? Czy ja światło mam włączone w ogóle w kamerze? No nie no, amatorszczyzna. Dobra. Łapy ubrudzone. Już nie były czyste wcześniej. Ej. Dobra. O, tutaj drugą ręką próbuję pudełko otworzyć. Penseta. Dobra. Tutaj są zwykłe piny. One po prostu gadają z kluczem. Teraz są położone tak sobie. Tutaj też coś jest. Jakiś czujnik włożenia klucza. A, może tutaj by się udało. Już tu był pies pogrzebany. Tu jest taki malutki element. A nie, to jest czytnik tego chipa. Jak znam życie. Bo żeby to y, grało, no to to już... A, i tędy się przekazuje informacja o tym chipie. Y, odczytuje się, idzie informacja gdzieś do elektroniki w tym oto elemencie. Po tym cienkim druciku. Tędy. Czekajcie, będę paluchem pokazywał. Tutaj wkładamy klucz, tu jest ten chip na kluczu. On sobie przychodzi tędy i najprawdopodobniej tutaj jest punkt styku z tą częścią reszty wkładki. Dobra, połóżmy sobie to z boku. Zobaczmy, co my tu mamy w środku. Zapinaj.
No, to już wiem, czemu tak szybko poszło. Wszystkie zwyczajne. Szkoda trochę, że nie są trudniejsze piny, takie zabezpieczające. Mm, byłby smaczek ze spikowania większy, tak wiecie, spikowałem coś trudnego, a tu konstrukcja, no plus duży to jest kształt klucza, wejście na klucz. Piny zwyczajne, aż dziwne, że ich nie poprzyciskałem. Więc nic tu specjalnego nie ma. No ale zajrzyjmy sobie tutaj. Jak widzimy, jest ten odczyt, odczyt klucza. Gada z tym oto elementem. Spróbujemy sobie to włożyć, włożyć klucz master, ponieważ teraz tu normalnie sobie siedzi tak, dobra. Klucz master, ta elektronika powinna zadziałać, a klucz master dłużej ją przytrzymuje. Czekajcie. No, no wychodź. Nie wiem, czy dobrze słyszałem. To się ruszyło, czy też nie. No ale jestem przygotowany. To już, już, już to poprawię. O, tak. Teraz się coś cofnęło. Coś było wyraźnie, więc jeszcze raz włożę klucz master. Dobra, no właśnie. Czy tam coś się cofnie za chwilę? To obserwujemy. Czy już... O, widzicie? Widać było? O, już wam pokazuję, jak zrobię elektronik. Mamy tutaj wkładkę z kluczem master. I generalnie ten zamek, no, źle włożyłem. A teraz wszystkie klucze deaktywuję. Czyli te czarne. Na szczęście nie master. Dobra, i patrzę, patrzcie tutaj na zabierak, tam na, na dole. On za chwilę powinien wrócić, jeżeli nic popsułem. O, widzieliście? Cofnął się delikat-, delikatnie. I to ca-, ca-, cała magia. Wkładając klucz, podpina nam się, spina nam się po prostu zabierak razem z y, tym cylindrem. A z, i to dzięki elektronice. Bez elektroniki klucz y, po prostu się kręci. Nie wiem to pokazać. Spróbujmy sobie zakodować klucz w takich spartańskich warunkach. Jeden, o ten. Dobra, i ten już też będzie działał. I on działa. Zabierak się obraca. Natomiast ten zresetowany nie. Te klucze master, jeszcze zwrócę uwagę Wam. I ten zaraz włączy alarm. Te klucze master dłużej utrzymują mm, możliwość y, gadania zabieraka. W sensie, o Boże, gadania zabieraka, co ja mówię? Dłużej, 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 dłużej yy, trzymają w górze ten tutaj element zabieraka. I to jest pewnie czas na kodowanie klucza, ale próbowałem bardzo szybko <laughs> przełożyć klucz jeden niezakodowany ze skodowanym, one dużo krócej trzymają. To nie, to tak się nie da. Nawet mi się udało nawet lekko przekręcić, bo nie zdążył się cofnąć ten, ten zabierak, ale nie zakodował mi się klucz, bo to podejrzewałem. Dobra, spójrzmy ostatni raz, jak to wygląda. Teraz jest klucz uzbrojony, można powiedzieć. Zamek. A teraz już nie. Dobra. Tak wygląda wkładka. Spróbuję sobie zmontować. Czy tam jest? Co tam jest? Dobra, bo jakby była cewka, to teoretycznie... A, właśnie, no nie, dobra, nie, nie gdybam, nie, jest, <laughs> nie jestem elektroprzewodnikiem. <laughs> Dobra, trzymajcie się. Dzięki. Cześć.